Stary jest jak świat, obce dusze dwie, wtem coś zmieniasz się, nie wiadomo jak.
Jakaś drobna rzecz, jeden mały gest, chociaż serca drżą, choć niepewni są, piękna z bestią jest. Niespodzianka, bo przewidzieć mógł takie qui pro quo, ale pewne to, tak jak słońca wschód.
któż
No i super.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Z rodziną do sukcesu. Dzisiaj będzie bardzo wyjątkowa rodzina, czyli Viola, Adam, Amelka i jeszcze młodszy Filipek, czyli rodzina Sobierajskich.
Na pewno się pojawi. Witamy.
<laughs> Dzień dobry. Jak łączycie muzykę, operę z życiem rodzinnym, takim zwykłym, codziennym życiem?
Nie jest to łatwe na pewno, to powiem od razu, ale musimy jakiś kompromis, musimy jakiś pomysł mieć na to, żeby, żeby to łączyć, bo dla mnie, dla nas rodzina jest na pierwszym miejscu najważniejsza. Ale cóż, no, od siedemnastu lat śpiewam zawodowo w operach i, i niestety system pracy, gdzie, gdzie próby od wtorku do soboty odbywają się i to dwa razy dziennie, bo i, i rano cztery godziny i później jeszcze wieczorna sesja od osiemnastej, to faktycznie no, wywraca trochę mm, życie rodzinne, więc y, trzeba iść na jakieś ustępstwa i, i, y, jakiś kompromis. No ale staramy się to robić i myślę, że, że, że nam jakoś to wychodzi, y, jest dobrze. Nie wiem, jakie ma żona zdanie.
Tak. Ja się staram iść na bardzo duży kompromis, <laughs> taka jest prawda, bo jakby całe zaplecze logistyczne domowe jest w tym momencie na moich barkach. To jest odwożenie dzieci do żłobka, do szkoły, na zajęcia popołudniowe, baseny, sprzątanie, gotowanie, praca. Także rzeczywiście się dzieje. Jesteśmy wtedy w ograniczonym składzie, ale zawsze dość mocno czekamy na powrót tatusia, prawda, Amelko? Czekamy, aż nas odciąży.
W domu, w takim życiu codziennym, nie wiem, śpiewacie sobie razem, jest opera?
Och nie, nie, tej opery jest tyle w salach koncertowych, operowych, że przynajmniej w domu jest ta chwila wytchnienia.
To znaczy,
Jest to taki nasz azyl i ja tutaj jakby dzielę sobie bardzo tą przestrzeń zawodową od rodzinnej. W rodzinie jest Adam po prostu Adamem, nie śpiewakiem operowym. Wtedy przełącza się na tryb sportowy, mecze, luz totalny i nasze życie codzienne wygląda już tak dość wolno.
ja tylko dopowiem, że śpiewając i, i, i faktycznie te próby całotygodniowe i każdy weekend spektakle, to naprawdę jak się wraca się na, ten, na, na, na te parę godzin do domu dosłownie nieraz w tygodniu, no to trudno, żeby jeszcze zamęczać rodzinę śpiewaniem czy sąsiadów. Chociaż ostatnio pojawiło się, chociaż ostatnio pojawiła się już trochę bardziej muzyka i śpiew, ale to już bardziej w osobie tutaj naszej córeczki Amelki, która w momencie, kiedy zaczynała szkołę podstawową, zaczęła uczęszczać na taki chórek szkolny, który pani prowadzi, która uczy dzieci muzyki.
Są przyzwyczajeni.
No a dodatkowo, dodatkowo jeszcze na, na solowe lekcje, także Amelka też już ma za sobą pierwsze sukcesy, konkursy, nagrody i koncerty, także zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Także pojawia się, ale już ten trochę rodzaj na razie muzyki rozrywkowej, niekoniecznie operowej, na razie rozrywkowej. Zobaczymy, jak głos się dalej będzie rozwijał.
No to oby się rozwijał. No ja myślę, że jeszcze usłyszę o Amelce. <laughs> A jeszcze tutaj takie pytanie, dlaczego opera? Skąd, skąd to się wzięło?
To znaczy powiem szczerze, że to troszkę z przypadku albo bardzo, ponieważ szczerze moim marzeniem wielkim, jak w zasadzie prawie każdego chłopca, pewnie w Polsce, na świecie, ale na Śląsku bardzo, było zostać po prostu piłkarzem, tak? I teraz być taką gwiazdą jak nasz Robert Lewandowski. No i tak jak to mówię, każdy młody chłopiec gdzieś zaczynał w jakimś klubie biegać za tą piłką. No i to było marzenie, żeby faktycznie tą karierę gdzieś w piłkę jakąś zrobić. No nie udało się, ale przypadkiem zupełnie, śpiewając w chórze licealnym, w chórze takim mieszanym, w chórze, gdzie, gdzie, gdzie dużo młodzieży śpiewało.
Który, przyznaj, dawał bardzo dużo profitów w liceum.
<laughs> Tak, trochę były fory u nauczycielach i, i, i można było liczyć.
I to był główny powód, dla którego mężczyźni przystępowali do tego chóru.
Tak, tak. A jeszcze dodatkowo było dużo fajnych wyjazdów, obozów, czy do na zagranicznych.
Więc była wtedy moda na chór. No a z tegoż chóru wysłyszał mnie na jednym z koncertów ówczesny dziekan Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Katowicach, profesor Jan Ballarin. No i niespodziewanie zadzwonił pry-, do, prywatnie zadzwonił do, do naszego domu i, i rozmawiał z tatą, że właśnie słyszał ten głos, który się wybijał syna. No i zachęcił, żeby zabrać syna i przyjechać do niego wtedy do Gliwic, bo, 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 bo oprócz tego, że był dziekanem na Akademii, to jeszcze był dyrektorem średniej szkoły w Gliwicach, a ja od Knurowa rodzinnego to jest tak rzut beretem przed, przez autostradę. No i faktycznie pojechali, pojechałem z tatą. No i profesor po przesłuchaniu stwierdził, że, że są możliwości głosu, głosu takiego no, solowego, że fajnie by było z tego coś zrobić i, i, i kształcić ten głos. No i niedługo potem znalazłem się na Akademii już Muzycznej. No i tak coraz bardziej zacząłem myśleć, co tak naprawdę zawodowo robić. Z tą piłką już wiadomo było, że raczej nie wyjdzie, cuda nie wyjdą, więc e, e, zacząłem myśleć nad tym poważnie. Lekcje solowe oczywiście na Akademii u, u pani profesor Słowakiewicz-Wolańskiej. E, no ale też zacząłem zakochiwać się w operze, bo to nie jest tak, że, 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 że tak, piłka, wielka miłość, sport generalnie, a tu jakby gdzieś tam z, z, za karę, czy, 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 czy ktoś mnie tam przymusił do tego, bo faktycznie myślę, że Pan Bóg, który dał mi ten głos, no to tak pokierował, że jak no, taki dar dostałem, to muszę coś z tego zrobić, jakiś użytek.
Że jest wielka miłość.
No i, i tak szczęśliwie się stało, że, że kończąc Akademię Muzyczną już otrzymałem propozycję jeszcze nawet na czwartym roku, rok wcześniej z Gliwickiego Teatru Muzycznego, później była Opera Śląska w Bytomiu, później Teatr Muzyczny w Lublinie na etacie. No a od dwa tysiące siódmego roku na etacie Opery Krakowskiej, właśnie w której na widowni, na scenie znajdujemy się w tej chwili. Także reasumując, przypadkowo zupełnie, bo naprawdę, gdyby nie profesor Ballarin, któremu zawdzięczam to właśnie, że, że, że ten telefon wykonał i, i tam się znalazłem na tej akademii, to myślę, że mm, gdzieś teraz bym pracował w jakiejś firmie, fabryce albo może na kopalni jak mój brat, więc jestem za to wdzięczny profesorowi, ale tak jak mówię, zakochałem się w operze i, i teraz jakby nie wyobrażam sobie już niczego innego.
Jest rodzina, jest praca, ale jak też tak wygospodarować taki czas dla siebie, dla samego siebie, tutaj w małżeństwie, w rodzinie, bo on jest ważny dosyć.
To dopowiem, że w momencie, kiedy na przykład teraz nagrywamy ten wywiad, jesteśmy w drodze właśnie jakby z koncertu na koncert. I, i, i jeżeli to się dzieje w weekend, to staram się, to to jest ten nasz czas, gdzie, gdzie mogę wziąć całą rodzinę właśnie.
To to jest nasz czas wolny. <laughs>
E, Mamy zawsze od organizatora możliwość, żeby, żeby mieć taki większy pokój dla siebie i, i, i wtedy absolutnie, jak to jest możliwe pogodzić fizycznie, to, to jedziemy razem. No a e, też ważną mm, częścią mojego zawodu jest, jest taka przerwa jakby mm, posezonowa, która trwa w zasadzie, można powiedzieć, prawie dwa miesiące, tak jak wakacje dla dzieci, bo kończy się sezon tak średnio końcem czerwca w teatrach, w operach, zaczyna się we wrześniu. No więc tak naprawdę ten lipiec i, i, i sierpień, no to wtedy staramy się nadrobić te dziesięć miesięcy właśnie poza domem i, i, i faktycznie tego, te dwa miesiące staramy się wykorzystywać. I oczywiście są letnie festiwale też, jak w Krynicy Zdrój Jana Kiepury, jak w Busko Zdrój, czy właśnie w Kąśnej Dolnej Brawo Maestro, czy w Kudowej Zdroju Festiwal Moniuszkowski. Ale tak jak mówię, to są zwykle weekendy i wtedy staram się zabierać rodzinę i, i ten czas przebywać razem w tym czasie.
Tak jest, nadrabiamy wtedy dość mocno ten stracony okres i mamy prawdziwe wakacje. Brakuje nam tylko pogody. Mimo, mimo wszystko jest to wspaniały czas, kiedy e, rzeczywiście możemy pospędzać go całą czwórką.
A jak myślicie, dlaczego teraz ludzie tak nie, nie zwracają uwagi na to, jak ważną wartością jest rodzina? I jak zwrócić na to uwagę ludziom, jak o to dbać, jak o te wartości dbać w ogóle w tym dzisiejszym świecie?
W dobie internetu, w dobie e, Facebooka czy innych e, portali społecznościowych, no ja staram się dawać ten przykład i, i mówić o tym wszędzie, że rodzina najważniejsza, e, ta tradycyjna, katolicka, gdzie, gdzie, gdzie stanowi małżeństwo kobiety i mężczyzny, do tego dzieci. Także staram się na każdym kroku o tym mówić i, i nie wstydzę się tego i bronić właśnie tych wartości.
I przede wszystkim kultywujemy takie tradycje rodzinne, spędzamy święta e, całą jakby dużą rodziną, z rodzeństwem, z rodzicami.
O właśnie.
E, jesteśmy właściwie przy każdych świętach e, razem, e, zawsze ze sobą rozmawiamy, wtedy telefony staramy się odłożyć gdzieś z boku i poświęcamy czas sobie. Gry, zabawy, rozmowy, to czego brakuje w dzisiejszym świecie. To jest u nas wtedy na porządku dziennym. Chociaż,
Macie jakąś ulubioną grę lub zabawę?
och, moi rodzice uwielbiają pociągi, ale jest tego bardzo dużo, tak.
O! Amelka, jakie jeszcze? Doble?
Tylko mama jest strasznie słaba w doble.
Ja jako lubię?
Mama zawsze, z mamą wszyscy uwielbiają grać, bo ja zawsze przegrywam. <laughs> No i Lego oczywiście, dzieci Lego układają, to
A, i Lego.
O, i jest nasz Filipek do kompletu.
jest, jest Filipek.
O. <laughs> Jeśli chodzi o, o nasze dzieci, to tak jak Amelka wspomniałem, e, no głos, głos na pewno w jakimś stopniu odziedziczyła, więc siłą rzeczy e, chodzi, uczęszcza na te lekcje, więc zobaczymy, jak będzie, ale tak postanowiłem, że jak ja w tej kariery w piłkę nie zrobiłem, to będę, zrobię wszystko, żeby to właśnie był Filipek. Zobaczymy, czy za dwadzieścia lat może to będzie właśnie ten następca Roberta Lewandowskiego.
Dlaczego warto wchodzić w ten związek małżeński i zakładać rodzinę? Co byście powiedzieli młodym, którzy tak się zdystansowali jeszcze od tego?
To wynosimy jakby z domu, tak? Pochodzimy z rodzin, gdzie, gdzie, gdzie nasi rodzice mają dużo dzieci, że tak powiem, bo żona ma, żona ma siostrę, akurat może akurat dwójkę, u mnie, u mnie, u mnie trójka, jest siostra i brat.
No ja akurat siostrę, więc dwójkę, ale u ciebie jest trójka.
Każdy z nich już ma swoje dzieci, więc, <clears throat> więc cóż, no, no zachęcamy po prostu, i, bo jest fajnie.
We dwójkę jest zawsze raźniej, a my też jesteśmy z e, rodzin i tak patrząc na naszych dziadków, e, ważną taką mm, jakby tutaj funkcją było to, że mm, ja pamiętam, jak kiedyś zapytałam się mojej babci, mówię, babciu, kurczę, ja nigdy nie widziałam, żebyście się pokłócili z dziadkiem. Jak to jest, że za praktycznie całe życie, kiedy bym nie przyjechała, oni zawsze byli otwarci, zawsze byli razem, wszędzie razem jeździli. E, jeśli gościli, to też razem u siebie całą rodzinę. I nigdy nie było widać żadnych kłótni, niesnasek i są dla mnie takim typowym ideałem rewelacyjnej polskiej rodziny, zżytej ze sobą, czerpiącej z tej swojej miłości. No i, i właśnie to jest takie mm, powiedzenie, które teraz dość rzadko można słyszeć, a dla mnie jest ono wyjątkowo cenne, że kiedyś nawet jak się coś psuło, to się naprawiało. A teraz ta nasza młodzież woli wyrzucić niż naprawić. I tak jest zarówno ze związkami, ze sprzętami. Naprawianie zawsze więcej wymaga od nas wewnętrznie, jest trudniejsze, ale daje o wiele większą satysfakcję i chyba dlatego warto.
Bardzo Wam dziękuję za tą rozmowę. Życzę naprawdę dalej tej radości, tego rozwoju, żeby te wszystkie marzenia się spełniały i zdrowia przede wszystkim.
Bardzo dziękujemy.
Tak jest, dziękujemy bardzo.
Jak będzie zdrowie, to resztę mamy.
Tak jest.
Ia, la donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre una amabile, leggiadro viso, in pianto, in riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensier.